W gronie pielgrzymów diecezji włocławskiej pragnę tylko powitać i pozdrowić biskupa Krzysztofa, regensa penitencjarii apostolskiej, przyjaciela diecezji włocławskiej, a ostatnim wyrazem tej przyjaźni i życzliwości jest to, że tutaj w tym miejscu teraz jesteśmy. Przedstawmy wszystkie nasze intencje, które nas tutaj sprowadzają, wzywając wstawiennictwa naszych aniołów stróżów, a przede wszystkim świętego Jana Pawła II. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pokój z wami.
I z duchem Twoim.
Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności posyłasz nam jako stróżów Twoich świętych aniołów. Spraw, byśmy zawsze znajdowali u nich obronę i cieszyli się ich towarzystwem wieczności. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Księgi Wyjścia. Tak mówi Pan: oto ja posyłam anioła przed tobą, aby cię strzegł w czasie twojej drogi i doprowadził cię do miejsca, które ci wyznaczyłem. Szanuj go i bądź uważny na jego słowa. Nie sprzeciwiaj się mu w niczym, gdyż nie przebaczy waszych przewinień, bo imię moje jest w nim. Jeśli będziesz wiernie słuchał jego głosu i wykonywał to wszystko, co ci polecam, będę nieprzyjacielem twoich nieprzyjaciół i będę odnosił się wrogo do odnoszących się tak do ciebie. Mój anioł poprzedzi cię i zaprowadzi cię do Amoryty, Hettyty, Peryzyty, Kananejczyka, Chiwity, Jebuzyty i ja ich wygładzę. Oto słowo Boże.
Aniołom kazał, aby strzegli Ciebie. Aniołom kazał, aby strzegli Ciebie. Kto się w opiekę oddał Najwyższemu i mieszka w cieniu Wszechmocnego, mówi do Pana: Tyś moją ucieczką i twierdzą, Boże mój, któremu ufam. Aniołom kazał, aby strzegli Ciebie, bo On sam Cię wyzwoli z sideł myśliwego i od słowa niosącego zgubę. Okryje Cię swoimi piórami, pod Jego skrzydła się schronisz. Aniołom Kazał, aby strzegli cię. Wierność Jego jest puklerzem i tarczą. Nie ulękniesz się strachu nocnego, ani strzały za dnia lecącej, ani zarazy, co skrada się w mroku, ani moru niszczącego w południe. Aniołom kazał, aby strzegli ciebie. Nie przystąpi do ciebie niedola, a cios nie dosięgnie twego namiotu, bo rozkazał swoim aniołom, aby cię strzegli na wszystkich twych drogach.
Pan będzie w sercu i na ustach Twoich, abyś godnie głosił Ewangelię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. W tym czasie uczniowie przystąpili do Jezusa z zapytaniem: kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim? On przywołał dziecko, postawił je przed nimi i rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. I kto by przyjął jedno takie dziecko w imię moje, mnie przyjmuje.
Strzeżcie się, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie.
Modlimy się dzisiaj u grobu świętego Jana Pawła II, <clears throat> obchodząc wspomnienie świętych <clears throat> aniołów stróżów. Nie będzie żadnego wykładu na temat aniołów. Zachęcam wszystkich, którzy są zainteresowani, do sięgnięcia do katechez Jana Pawła II, które wygłosił prawie 40 lat temu, w roku 1986 tutaj w Watykanie na temat właśnie aniołów. Te katechezy są dostępne i można sobie je przeczytać. To, co tutaj w tym miejscu chciałbym powiedzieć i na co zwrócić uwagę, to to, do czego prowadzi nas dzisiejsze Słowo Boże. A więc najpierw czytanie z Księgi Wyjścia, bardzo mocny tekst dotyczący obecności aniołów w życiu człowieka. Jest to tekst, który skierowany jest do narodu wybranego, ale odnosimy go do każdego z nas. Posyłam anioła przed tobą, aby cię strzegł i doprowadził do miejsca, które ci wyznaczyłem. Każdy z nas jest obdarowany aniołem stróżem, aby doprowadził nas do miejsca wyznaczonego, to znaczy do <clears throat> życia z Bogiem na wieki. Ale są także, jak żeśmy słyszeli, bardzo wyraźne wskazania dotyczące tego, jak mamy z tym aniołem współpracować. A więc szanuj go, bądź uważny na jego słowa, nie sprzeciwiaj się mu w niczym, gdyż nie przebaczy waszych przewinień, bo imię moje jest w nim. Jeśli będziesz wiernie słuchał jego głosu i wykonywał wszystko, co ci polecam, będę nieprzyjacielem twoich nieprzyjaciół i będę odnosił się wrogo do odnoszących się tak do ciebie. Są to mocne słowa, które odczytujemy w kontekście Starego Testamentu, ale mamy wykładnię tych słów, myślę, w tej dzisiejszej Ewangelii, skoro jest dobrana na dzisiejszy dzień. Ewangelia, w której jest mowa, owszem, o Królestwie Niebieskim, jest mowa także o dziecku, które ma być wzorem, czyli ostatecznie jest mowa o zaufaniu i zawierzeniu. W jaki sposób bowiem mamy stać się jak dzieci? Myślę, że każdy z nas powie w tej pierwszej przynajmniej refleksji, że dziecko jest tą osobą, w której jest prostota.
Prostolinijność, mówi co myśli. Dziecku jest przekonanie całkowite, że jest zależne od rodziców. I wreszcie dziecko jest pełne zaufania do swoich rodziców. I w tym znaczeniu, gdy tak czytamy tę Ewangelię dzisiaj tutaj w tym miejscu, rozumiemy także to słowo Starego Testamentu, które mówi o aniołach, które mówi także o aniołach stróżach. Nie da się inaczej podejść do rzeczywistości wiary i do życia z Bogiem bez zawierzenia i zaufania. Aniołowie są tymi, którzy są najbliżej Boga i najbliżej człowieka. Towarzyszą nam nieustannie. Zaufanie, które jest potrzebne do takiego właśnie życia, znajduje swój przykład w życiu świętych. Dlatego tutaj jesteśmy. Święty Jan Paweł II z całą pewnością był człowiekiem zaufania i zawierzenia. Wystarczy przypomnieć sobie chociażby jego wezwanie biskupie i papieskie. I wystarczy sobie przypomnieć wiele okoliczności, które towarzyszyły jego pontyfikatowi przez 27 lat, żeby zrozumieć, jak bardzo wierzył i ufał w to, że ostatecznie Pan jest tym, który doprowadzi wszystko do końca. Naszym zadaniem jest słuchanie, posłuszeństwo temu, co Bóg do nas mówi także przez aniołów, wypełnianie tego, co nam poleca. Reszta pozostawiona jest dobremu Bogu. Dzisiaj więc uczmy się takiej postawy zaufania od świętego Jana Pawła II, patrona. Ale myślę, że jako diecezjanie włocławscy musimy, a nawet powinniśmy przywołać tutaj w tym miejscu błogosławionego Stefana kardynała Wyszyńskiego. To także był człowiek zaufania i zawierzenia. W trudnych czasach dla ojczyzny i dla Kościoła był tym, który wsłuchiwał się w głos Pana. On nieustannie o tym pisze, wspomina, gdy czytamy jego pisma, że wszystko jest w ręku Boga. Ja, mówi o sobie, jestem tylko słabym narzędziem, które powinno odczytywać i wypełniać to, czego chce Pan. W tym więc znaczeniu, drodzy pielgrzymi, przyjmijmy dzisiaj to słowo, które do nas przychodzi. Odnówmy w sobie zaufanie do Boga. Odnówmy w sobie wierność wobec Boga. Odnówmy w sobie także wiarę w obecność aniołów i aniołów stróżów w naszym życiu.
I bądźmy też aniołami dla innych, przychodząc do nich ze słowem pocieszenia, umocnienia, uśmiechu. Myślę, że to jest także to, co odczytujemy tutaj w tym miejscu od tego świętego patrona i świętego człowieka. Taka właśnie postawa wobec innych, wobec drugiego człowieka, możemy powiedzieć śmiało, wobec każdego człowieka, który stawał na jego drodze. Niech więc święty Jan Paweł II będzie dla nas, pielgrzymów włocławskich, umocnieniem na drogach wierności Bogu przez całe nasze życie jako pielgrzymów nadziei. Amen. We wspólnocie Kościoła Włocławskiego, wsparci wstawiennictwem świętego Jana Pawła II, zanieśmy do Boga nasze prośby.
Za papieża Leona, naszego biskupa Krzysztofa oraz wszystkich biskupów, prezbiterów i diakonów, aby wpatrzeni w świętych pasterzy prowadzili nas drogą wiary, nadziei i miłości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za pielgrzymów diecezji włocławskiej nawiedzających stolicę chrześcijaństwa, aby czas łaski, jakim jest jubileusz, przyniósł im zbawienne owoce. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za nasze rodziny, aby z odwagą otwierały drzwi Chrystusowi, przyjmując pochodzący od Niego pokój. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za nas, uczestników tej celebracji, aby nawiedzenie świętych miejsc umocniło nas w pielgrzymowaniu pełnym nadziei. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wszechmogący Boże, w świętych ukazujesz nam wzór pielgrzymowania drogami wiary. Wysłuchaj prośby swojego ludu i obdarz nas tym, czego potrzebujemy na drodze do zbawienia. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie dajesz nam pokarm na życie wieczne. Przez posługę aniołów prowadź nas do Niego drogą zbawienia i pokoju. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.